Chcecie wiedzieć, co to za scena? To ta scena z okładki bije wszystko. To było tak hot i urocze i zabawne jednocześnie. O. Dobra, ale zacznijmy od początku. Tak, to jest trzeci tom Błogosławieństwa Niebios, który wydaje nam Czarna Owca. To jest akurat wersja w twardej oprawie z malowanymi brzegami, które są piękne. I z przecudną grafiką. Change my mind. Ale z każdym tomem ta książka wygląda naprawdę dużo, dużo, dużo lepiej. Twarda oprawa. Zrobiłam test złotka i wrzuciłam to bardzo um, bezpośrednio do plecaka. Pojechało ze mną do Warszawy na J L P T i wróciło i nie. Złotko mi nie zeszło z żadnego tomu. No dobra, co dalej? Kolorowe grafiki w środku. Te latarnie są spoko. Tych no nie będę wielbić jakoś specjalnie. Aczkolwiek w dalszym ciągu podobają mi się tego typu grafiki. W kwestii fabularnej poznajemy historię Cielana. Cieliana? Jezu, dalej nie umiem tego wypowiadać. Poznajemy historię księciunia sprzed jego z niebo wstąpienia pierwszego i drugiego. Poznajemy oczywiście też pewnego chłopca, którego uratował i który w ciągu kolejnych lat, dekad pojawiał się w życiu naszego księcia. Część z Was oczywiście pewnie tak jak ja podejrzewa, albo w zasadzie już praktycznie wie, kim ten młodzieniec był. Aczkolwiek historia jest dość traumatyczna, szczególnie choroba szkaradnych obliczy, która pojawiała nam się w poprzednich tomach jako nawiązanie, a tutaj mamy ją z pełną mocą opisaną i cały przebieg tej traumy, jaka spadła na naszego księcia. To było trudne do przebrnięcia. I szczerze czekałam na to, aż nasz Hua Cheng pojawi się w swojej pięknej, przystojnej i szarmanckiej okazałości. Historia nam się pięknie rozwija. Ja jestem zakochana po uszy. Już nie ma, nie ma odwrotu. Kolejną część muszę przeczytać. Dajcie znać, czy wy też śledzicie przygody naszego księciunia i pewnego demona. I jak wam się to czyta? Dla mnie czyta się bardzo prosto, klarownie. Cieszę się, że wyszło w języku polskim, bo po angielsku nie dawałam rady tego czytać. I jest to dla mnie naprawdę mega przyjemna lektura. Dajcie znać, czy też się tym jaracie tak samo jak ja, a może jeszcze nie znacie księciunia i chcielibyście go poznać. Z mojej strony to tyle, trzymajcie się, pa!